Unia przyjdzie, rolnictwo zginie. Bez rolnika nie ma chleba.
Co słychać u rodziny Gorleców na Bruzdzie? Zajrzyjmy do ich domu i zobaczmy, czym dziś zajmą się Władysław, Zofia i ich syn Zenon. Każdy dzień w gospodarstwie przynosi nowe wyzwania, a praca na roli wymaga zarówno siły, jak i ostrożności. Sprawdźmy, jak radzą sobie w tym codziennym rytmie życia na Bruzdzie. Na polu rodziny Gorleców życie nie zawsze przebiega spokojnie. Podczas siewu ich Ursus nagle odmówił posłuszeństwa. Awaria zatrzymała traktor w połowie pracy, a każdy dzień w gospodarstwie był przez to trudniejszy. Władysław i syn Zenon spieszyli z pomocą, starając się jak najszybciej naprawić maszynę, by praca w polu mogła być kontynuowana. Potem sprawdzimy, co słychać u sąsiada, Pawła Kowalskiego, jego gospodarstwo, by zobaczyć, jak radzi sobie na bruzdzie i jakie wyzwania czekają młodego rolnika w roku 1986.
Cześć, nazywam się Paweł Kowalski, mam 30 lat. Prowadzę swoje gospodarstwo tu, na Bruzdzie. Mam jednego Ursusa C363P i 4 krowy mleczne. Ziemi mam 5 hektarów, więc nie jest dużo, ale wystarcza na codzienną pracę. W domu pomaga mi ojciec, Kazimierz, przy pracy ręcznej. A matka, Marlena, uczy w miejscowej podstawówce. Życie na wsi nie jest łatwe, ale człowiek się uczy cierpliwości i wytrwałości. Każdy dzień to nowe obowiązki, a każda godzina przy polu liczy się podwójnie. Dla nas najważniejsze, żeby traktor chodził, krowy dawały mleko, a rodzina była razem.
Co słychać u Władysława Gorleca? Sprawdźmy, czy jego Ursus działa, czy trzeba czekać na naprawę. Zajrzyjmy do niego i zapytajmy, jak radzi sobie po awarii i czy praca w gospodarstwie może być kontynuowana bez przeszkód.
No więc nasz Ursus C330 trochę odmówił posłuszeństwa. Podczas siewu pompa paliwowa przestała działać i traktor stanął w połowie pola. Udało mi się jednak go uruchomić ponownie, bo gdybym dalej próbował bez przerwy, to pewnie bym go całkiem zniszczył. Teraz trzeba będzie sprawdzić dokładnie układ paliwowy, Żeby nie było już niespodzianek i pole zostało zasiane na czas. Udało się dokończyć siewy naszym Ursusem 328. Zenon był bardzo zmęczony po całej podróży, więc musiał trochę odpocząć. Zenon poszedł spać. Zmęczony był, a ja dokończyłem pole, dosiałem kawałek. Poza kamerami rozmawialiśmy sobie o życiu, zostaw łapkę w górę.
Noc na bruździe nie przynosi spokoju w gospodarstwie Gorleców. Władysław nie może zasnąć, wciąż w głowie ma myśl o tym, kto zepsuł jego Ursusa C-330. Złość miesza się z czujnością. Ojciec i syn nasłuchują każdego dźwięku, każdej szelesty w obejściu. Każdy cień może oznaczać bandziora, który przerwał spokój ich gospodarstwa. Tu noc pełna napięcia, gdy trzeba być gotowym na wszystko.
Nie mogę spać. Cały dzień myślałem o tym, co się stało z Ursusem C-330. Ktoś celowo go zepsuł, a ja nie zamierzam tego tak zostawić. Bandzior musi zostać złapany, inaczej takie rzeczy będą się powtarzać. Złość mną targa, bo to nie tylko traktor, to cały mój dzień, moja praca. Musimy być czujni, ja i Zenon, i nie odpuścić, dopóki nie dowiemy się, kto to zrobił.
Hałasy w gospodarstwie Gorleców nie uszły uwadze sąsiada. Paweł Kowalski przybiegł w środku nocy, chcąc sprawdzić, co się dzieje. Teraz, gdy sytuacja się uspokoiła, rozmawia z Władysławem, próbując dowiedzieć się, co się wydarzyło.
Władysław, co tu się działo? Słyszałem strzały, wszystko w porządku?
Paweł, bandzior nam pokrzyżował szyki. Ursus C-330 zepsuty, a przy okazji przestraszyłem się i strzeliłem, przepraszam. Zenon i ja musimy być czujni całą noc. Nie mogę dopuścić, żeby ktoś niszczył naszą pracę i zagrażał bezpieczeństwu.
Rozumiem, trzeba będzie pilnować gospodarstwa razem. Niech tylko więcej nie próbuje takich rzeczy, nie wiadomo komu przyśnie, popilnuje razem z wami.
Noc powoli ogarnia bruzdę. Po całym zamieszaniu z awarią Ursusa C-330 i hałasami strzałów w gospodarstwie Gorleców panuje cisza, ale czujność nie maleje. Władysław i Zenon czuwają przy obejściu, obserwując pola i budynki, gotowi reagować na każdy niepokojący dźwięk. Sąsiad Paweł Kowalski pojawił się, by upewnić się, że nic złego się nie dzieje. Razem podsumowują noc, myśląc o tym, co przyniesie kolejny dzień. Tu noc pełna napięcia, refleksji i odpowiedzialności. Na Bruzie każdy dzień i każda noc uczą, że życie na wsi wymaga czujności, wytrwałości i współpracy. Ranek na Bruzdzie wstaje powoli, a gospodarstwo Gorleców budzi się do życia.
Po nocnym czuwaniu i awarii Ursusa C-330 czas wziąć się za pracę polową. Władysław i Zenon przygotowują kolejne pole pod orkę podrywkową. Każda godzina pracy w polu jest ważna, bo ziemia nie poczeka, a pracę trzeba wykonać na czas. Sąsiad Paweł Kowalski również rusza do swoich obowiązków, sprawdzając sprzęt i krowy, zanim zabierze się za kolejne zadania. Dziś Gorlekowie wykonują orkę podrywkową. To jeden z podstawowych zabiegów w gospodarstwie rolnym, wykonywany po żniwach lub po wcześniejszej uprawie roli. Celem orki podrywkowej jest przewrócenie wierzchniej warstwy gleby, rozluźnienie jej struktury, wymieszanie resztek roślinnych z ziemią, przygotowanie pola pod następne zasiewy. Orka pomaga w zachowaniu wilgoci w glebie, poprawia jej napowietrzenie i ułatwia wzrost roślin. Właściwe ustawienie pługa, głębokości i kąta lemieszy jest bardzo istotne, aby ziemia była równomiernie spulchniona i gotowa na kolejny cykl uprawy.
Dzisiaj wykonuję orkę podrywkową. Ważne jest, aby odpowiednio ustawić pług, w moim przypadku ustawiam głębokość na około 15 cm. Trzeba zwrócić uwagę na kąt nachylenia lemieszy, aby ziemia była równomiernie odwrócona. I żeby nie uszkodzić sprzętu ani gleby. Dzięki temu pole będzie dobrze przygotowane pod następne zasiewy, a rośliny będą miały lepsze warunki do wzrostu.
Już dojechałem na pole, czas robić orkę. Teraz idę ustawić pług. Głębokość ustawiam na około 15 cm, żeby ziemia ładnie się przewracała, prosto i równo. No patrzcie, widzowie, jak wam się podoba, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, napisać komentarz i subskrybować kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Im więcej subów, łapek i komentarzy, tym większy zasięg i większa moc dla naszych przygód na bruździe. No to dawajcie, klikajcie, piszcie i trzymajcie się z nami. Robotę na polu pokażemy jak należy. X. Jadę ja, orkę robię ja, Ursusem C-328.
No patrzcie, patrzcie. Jadę Ursusem C-328, oram całe pola jak rura. Rura do przodu, gaz do dechy, ziemia leci w każdą stronę, miodzio. Lemiesze tańczą, kurz w oczy, a ja tu siedzę jak król pola. Jak tak dalej pójdzie, to te pola same się obsieją. Oj, rura, gazu miody, robotę robię jak szef. Tak się pracuje na bruździe, panie, wszystko prosto, równo i z humorem.
A i tak kończy się kolejny dzień na gospodarstwie Gorleców. Ciężka praca, niespodzianki i codzienne wyzwania. Wszystko to pokazało, jak wygląda życie na bruździe. Dziękujemy, że byliście z nami i oglądaliście ten odcinek. Do zobaczenia w kolejnym filmie, gdzie znów zajrzymy na pola, do gospodarstwa i przyjrzymy się życiu naszych rolników.